Szanowni Państwo, drogie koleżanki i koledzy, zapraszam serdecznie na pierwszą edycję nowatorskiej formuły naszych spotkań, naszych konferencji, która nazywa się znamiennie Top of the Top. To będą debaty, które się odbędą między trzydziestym a trzydziestym pierwszym sierpnia w Gdańsku, a więc w pięknym miejscu w Trójmieście. Myślę, że może to być formuła, która Państwa zainteresuje. Będziemy dyskutować. Poszczególni eksperci <clears throat> będą nie tylko z-, rozmawiać ze sobą, ale także będą oczekiwali na pytania oraz dyskusje z Państwa strony. Będziemy mówili oczywiście o tych gorących tematach, które w tej chwili dotyczą wszystkich położników, ginekologów, takich jak endometrioza, takich jak szczepienia i profilaktyka raka szyjki macicy, ale także położnicze, o roli aspiryny, o porodzie przedwczesnym. Tak więc myślę, że warto się zdecydować, przyjechać, zażyć wspaniałej prawdopodobnie pogody nad morzem, ale też i merytorycznie podyskutować o tym, co nas najbardziej interesuje. Zapraszam serdecznie do Gdańska.